Od dłuższego czasu szukałem jakiegoś nowego pomysłu na grę. Chciałem zrobić coś bardziej ambitnego niż mój ostatni projekt. W poszukiwaniu inspiracji odpaliłem sobie generator losowych słów, ale... Zaznaczymy sobie wszystkie słowa i zobaczymy. Pyłek.
Pyłek pszczeli.
Żeby zawęzić poszukiwania, zrobiłem listę dwustu rzeczowników i napisałem swój własny generator. To również nie przyniosło oczekiwanego natchnienia. Myślałem o czymś absurdalnym, ale też wywodzącym się z życia codziennego, aż w końcu wymyśliłem. Symulator ściągania na sprawdzianie. Wyobraź sobie, że jesteś uczniem technikum, konkretniej technik programista, i masz teraz ważny sprawdzian, od którego zależy, czy zdasz klasę. Jak to uczeń technikum? Nie nauczyłeś się i musisz teraz kombinować. Tak właśnie wygląda moja codzienność. Od początku wiedziałem, że to musi być gra trzy D i tu pojawił się pierwszy problem. Nie mam pojęcia, jak korzystać z Blendera. Mam nadzieję, że pamiętacie, jak wyglądały modele trzy D w mojej ostatniej grze. Stwierdziłem, że wypadałoby ogarniać chociaż podstawy, więc odpaliłem pierwszy lepszy poradnik i przystąpiłem do działania. Poszło całkiem nieźle, do pewnego momentu.
Hey yo, what the fuck?
Więc stwierdziłem, że czas narysować swoją postać i przejść do modelowania już na poważnie. Okazało się to serio przyjemne. Wystarczyło tylko ogarnąć kilka skrótów klawiszowych. Kwestia przyzwyczajenia. Gdy już zrobiłem model nauczyciela, który służy również za uczniów, stwierdziłem, że nie ma na co czekać i od razu przeszedłem do pozostałych modeli, których potrzebowałem. Ławki, laptopa i krzesła. Zrobiłem jeszcze dwa takie fejkowe laptopy z mniejszą ilością szczegółów, ale o tym zaraz. Utworzyłem projekt w silniku i zrobiłem główną scenę. Ustawiłem podłogę, kilka ścian i naszego gracza. Dałem mu tylko kamerę, bo nie potrzebowałem nic więcej. Później rozstawiłem wszystkie modele. Teraz można było już przejść do programowania. Wyobrażałem to sobie tak. Na sprawdzianie jest dziesięć pytań. Nasz uczeń nie zna odpowiedzi na żadne z nich, więc na każdym może tylko strzelać. Są trzy odpowiedzi do wyboru, więc jak łatwo można policzyć, mamy trzydzieści trzy procent szans na trafienie. I tutaj wchodzi główna mechanika gry, czyli ściąganie. Dopiero gdy ukończymy proces ściągania, możemy udzielić poprawnej odpowiedzi. Ściągać możemy od kolegi siedzącego obok albo z internetu. Gdy ściągamy od kolegi, nauczyciel nabiera podejrzeń. Dodatkowo ma on dwa komputery na swoim biurku, jeden prywatny, a drugi służbowy. Gdy patrzy w kierunku służbowego laptopa, jego pasek podejrzliwości zwiększa się wolniej, niż gdy się obróci i będzie patrzył na swój prywatny komputer. Jednocześnie na służbowym laptopie ma podgląd na ekrany uczniów, więc widzi, gdy ściągają i łapie ich na tym od razu. Zacząłem od zaprogramowania wychylania się do kolegi. Gdy gracz przytrzyma przycisk Q, może wychylić się i ściągnąć odpowiedzi od kolegi. Później zrobiłem tak, żeby raz na jakiś czas nauczyciel obracał się do drugiego komputera i...
No tak. Dodałem jeszcze wskaźnik podejrzenia i drugi przedstawiający postęp w ściąganiu. Ale zanim to zrobiłem, to czegoś mi tu brakowało. Jakoś tu pusto. Dodałem więc tablicę i drzwi. Teraz zostało najważniejsze. Komputer, a dokładniej sam ekran naszego laptopa. W końcu to tutaj będzie się odbywać nasz gameplay. Muszę przyznać, że obawiałem się tego momentu. Bałem się, że zrobienie komputera w komputerze będzie bardzo trudne. Na szczęście okazało się, że ktoś już całą robotę zrobił za mnie. Pobrałem projekt z biblioteki, pożyczyłem kodzik i wszystko śmigało jak trzeba. Dostosowałem go jeszcze tylko do swoich potrzeb. W oryginalnej wersji każde pytanie musiałoby być osobną zakładką i trzeba by było się przez nie przeklikiwać, a ja zrobiłem tak, żeby każde następne pytanie losowało się po udzieleniu odpowiedzi na poprzednie. Teraz pozostała w sumie ostatnia rzecz, jeśli chodzi o gameplay. Sztuczna inteligencja. Wymyśliłem sobie, że gracz może skorzystać z chatbota i nazwałem go Chat L P G. Dodałem mu zakładkę tak, żeby gracz przeklikiwał się tylko pomiędzy sprawdzianem a chatbotem. I gotowe. Zostało tylko zająć się kilkoma drobnymi szczegółami. Dodałem sufit i lampy z mojego innego projektu. Zrobiłem okna w ścianie za plecami gracza, tak aby słońce wpadało przez nie do pomieszczenia. I nie byłbym sobą, gdybym nie dodał jakiegoś bezużytecznego detalu, więc napisałem losowe generowanie pory dnia, którą można poznać po tym, że słońce inaczej rzuca cień i daje światło innego koloru. Dodałem sound efekty i napisałem muzykę do menu głównego, nieprzypadkowo podobną do tej z ostatniego projektu. Zrobiłem samo menu, ustawienia, napisałem krótką instrukcję i to tyle. Jak zawsze grę możecie sobie sprawdzić, link w opisie. Dajcie znać w komentarzu, co o tym myślicie i czy macie jakieś pomysły, jak można by rozbudować tę grę. Ja osobiście myślałem o dodaniu ściągania z telefonu. Miłego grania. Cześć. Od początku wiedziałem, że to musi być gra trzy D i tu pojawił się pierwszy problem. Kurwa, <laughs> problem?